Irytująca sytuacja. A co jeśli wam powiem, że dzięki jednej aplikacji możemy jej uniknąć? Jeśli jesteście zainteresowani, to teraz możecie zobaczyć, jak ją zainstalować i w ogóle co to jest. Dobra, więc teraz wam tłumaczę, jak to sobie zainstalować na waszym komputerze. Musicie wejść po prostu w link, który podam wam w opisie. Jest to po prostu link do pobrania tej aplikacji. Klikamy download, to nam przejdzie na sam dół. Klikamy tutaj. Oczywiście zachowujemy. Da, przeciągnijmy to sobie na pulpit. Kiedy aplikację mamy na pulpicie, po prostu ją uruchamiamy. Tu już jest uruchomiona, jak widzicie. Zazwyczaj jest ona ukryta tutaj w paseczku. I tutaj macie tak, na sam od razu początek polecam wam zaznaczyć Launch Mimic when your computer starts. Wiecie, to jest po prostu, że wam się aplikacja uruchamia wtedy, kiedy razem z komputerem, kiedy się odpala, więc całkiem spoko, bo nie będziecie musieli tego cały czas włączać, możecie gdzieś sobie wywalić. I tutaj po prostu odpalacie wtedy Lola. Już wam pokazuję, LOL jest odpalany. I razem z uruchomieniem Lola dostajecie kod. To jest kod, który będziecie musieli sobie wpisać na telefonie. I ogólnie chodzi o to, że ten kod będziecie musieli wpisać na telefonie w takiej specjalnej stronie. Już wam pokazuję. Zaloguję się tylko na swoje konto, żebyście mogli wszystko widzieć dokładnie. I teraz użyję jakby <clears throat> teraz użyję kamery, żebyście mogli łatwo zobaczyć, że was nie oszukuję, prawda? I jak widzicie, klient jest odpalony. O, nawet ludzie coś do mnie piszą.
A co jest dla nich najważniejsze?
Teraz rodzina.
Na chuj napierdalasz te G, psychopatko jebana.
Jesteśmy przy moim stanowisku, jak widzicie, jest tutaj ten sam odpalony ekran, który widzicie teraz przed waszymi komputerami. Od razu wam mówię, tak, bardzo ciężko to robić, kiedy wiecie, przesunę trochę mikrofon, żeby wiecie, było mi trochę prościej. Kiedy jedną ręką musisz robić jedną rzecz, a drugą trzymać aparat. Uwierzcie mi, bardzo ciężko, docencie moje starania, prawda? Łapiecie swój telefon do ręki, ja mam S osiem na przykład, wchodzicie po prostu w Mimika. Ja wam link do tej aplikacji dam wam po prostu w opisie. I teraz musicie po prostu przepisać kod, który macie tutaj na komputerze, po prostu na swój telefon. To nie jest nic trudnego, to jest bardzo proste i intuicyjne. Więc teraz ja wpisuję swój kod. Jest to dziewięć siedem siedem dziewięć siedem dziewięć.
Więc ja tutaj teraz wszystko anuluję, usunę. Jak widzicie, jest dziewięć, siedem, siedem, dziewięć, siedem, dziewięć. Teraz musimy na naszej, na, teraz musimy na naszym komputerze kliknąć Allow. Po prostu wiecie, że tam wyrażacie zgodę, że coś tam, coś tam. To nie jest nic ważnego, po prostu wasz klient pozwoli się połączyć z waszym telefonem. I jak widzicie, udało nam się wejść tak jakby już do lobby, to jest to, co chcemy zrobić. Klikamy sobie Create New Lobby i możemy sobie, jak widzicie, tutaj elegancko do wszystkiego wejść. Tak więc wchodzę sobie, nie wiem, wybór draftowy, confirm, to jest, wiecie, wejście do gry, invite others, zaprosimy moich znajomych. Jak widzicie, wszystko tutaj się robi, myszka, myszka jest tutaj, mogę ją całkowicie wywalić, nie potrzebuję jej. I zaraz zobaczymy, czy ludzie powchodzą do mnie. O, akurat tak się zdarzyło, że dostałem zaproszenie do gry, co może się całkiem, nie wiem, zdarzyć na kiblu, kiedy gracie. Możecie coś zaakceptować po prostu. Jesteście w grze, jak widzicie, wszystko elegancko, ładnie śmiga. Wracamy do telefonu. Możemy sobie teraz wybrać linię, na której chcemy grać. Może być to dżungla, może to być cokolwiek. Widzę, że dżungla jest już u mnie zajęta, więc będzie to bot i będzie to support, niech im będzie. I teraz czekamy, aż nasi zaakceptują grę. Jedyny minus tej aplikacji jest taki, że nie można na niej pisać, ale w sumie da się to przeżyć, ponieważ takie podstawowe rzeczy, jak wiecie, wejście do gry, wybieranie run, da się to zrobić i spełnia to swoją funkcję, więc jest całkiem okej, da się to przeboleć. Jak widzicie, gra jest znaleziona i można to zaakceptować na naszym telefonie. I teraz idę stąd, żeby pokazać wam, że da się to wszystko skonfigurować w całkowicie innym miejscu niż nasz komputer. Jesteśmy w takim moim przedpokoju i zaczynamy zabawę. Ust- pozwólcie, że ustawię się trochę lepiej. Dobra, jestem na bocie. Tak więc wybiorę jakąś postać fajną na bota po prostu. Zagram sobie Vayne, ponieważ jest to fajna postać według mnie. A nie, ja teraz banuję, banuję. To zbanujemy Blitzcranka, myślę. Blitzcrank zbanowany, przynajmniej tak mi się wydaje, że jest zbanowany. Dobra, teraz go zbanowaliśmy. I teraz wybiorę sobie postać, którą chcę zagrać. Zagram Vayne, ponieważ lubię Vayne. Yy, ty, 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 ty.
Nie wiem, czy ja to w ogóle dobrze piszę. Dobra, mniejsza z tym, po prostu sp- spróbuję znaleźć wśród moich czempionów, które posiadam. Pikuję postać i ja pikuję Vayne, bo ponieważ chcę zagrać sobie Vayne.
Zapolujmy na tych, którzy poddali się ciemności.
Jak widzicie, Vayne została wybrana. Możemy sobie zmienić heala, specjalizację, flasha, runy do wyboru, do koloru. Te możecie nawet możecie je sobie spersonalizować, nie będę też tego robił. No i co? No i tak naprawdę już wchodzimy do gry, no i co? Pokażę wam teraz w praktyce, jak to może działać. Ogółem będziecie na odcinku wszyscy, Bożym. I wybrałem mojego i wszedłem do lobby i w ogóle wszystko zrobiłem z kibla.
Elegancko.
W sensie nie używałem w ogóle komputera, żeby wybrać postać. Ale to, to się dowiecie w nowym odcinku na kanale Rafalisko Psisko kurwa trzy jeden dwa.
Jak niby to zrobiłeś? Koczuchu jebany.
A właśnie musisz wejść na mój kanał i obejrzeć film i się dowiesz.
No to teraz to zrobię.
Mogę, mogę pozdrowić kogoś?
Już za późno chyba.
Nie, nie, ja dalej nagrywam, więc w sumie jak chcesz, to możesz coś powiedzieć. No.
Y, Jem zupkę chińską, a więc y, po pierwsze jebać Disa. Chyba jest wymagany na twoim kanale.
Nie, on chyba nie jest aż tak. Ale jak... Nie, no jeb.
Y, Pozdrawiam Czarka, który mi dał zupkę chińską za jedną grę.
Nie, za dwie.
Mm.
Mogę ci drugą przynieść.
Dobra, wygrałeś.
Dobra, myślę, że kończymy tutaj materiał. Trzymajcie się, elo.
Cześć, Rafał.
Nie no, ja z wami zostaję.
Wiem, <laughs> wiem, ale chciałem.
<laughs> Ja z wami.